Dzień dobry, Paper Monster.
Dzień dobry, szpadlu. To co, już skończyliśmy to, co mieliśmy skończyć, czyli w laboratorium wszystkie cele.
Mhm.
Poza oczywiście wzięciem ślubu, ale to są cele te rodzinne, one nie są obowiązkowe.
Tak jest. No ale wszystko mamy tutaj wyczyszczone, jak w urbzach, więc możemy jechać dalej.
Dokładnie.
Nie przedłużając.
I teraz jedziemy do jakiegoś Tinsel Bluffs. No nie wiem, jak to się czyta, no więc czytam, jak jest napisane. <laughs> Move out. Dobra, przebraliśmy się w nasze ciuszki normalne, bo tam z roboty wróciliśmy.
<laughs> Jak on idzie jeszcze do tego samochodu.
<laughs>
Dobra, no to papa. Zobaczymy, jak tamta miejscówka wygląda, bo ta była spoko.
Tak, ta była spoko, ale po tej następnej to się nie spodziewam jakichś ochów, achów, dlatego ją pierwszą bierzemy.
Mhm. Ta jednak wygrała tym swoim otoczeniem, no i tym, że tam było wszystko po prostu.
Tak, te ścieki tam pływały, to było po prostu piękne.
<laughs> No i było wszystko, był Sonic prysznic, były odpowiednie łóżka, także naprawdę,
Tak, szybko wszystko szło.
no dlatego tak mamy go pięknie zrobione to, tak?
Tinsel Bluffs, no.
I ona wygląda jak Majka, tak swoją drogą.
No Boże. A to nie Maxine będzie?
Albo Fani.
Albo Fanny, no.
O no, zamkniemy ją najwyżej.
Została wyrachowana baba.
<laughs> Bez kitu.
Dobra, i od razu... A, czekaj, bo nie będzie chyba jeszcze gazety, nie?
Nie, nie, chyba nie. Ale to tam wiesz.
Właśnie to jest takie najgorsze, że z tymi pracami nam najdłużej idzie, bo czekamy najpierw 100 lat na gazetę.
<laughs> Ale jakby nie patrzę, trochę ta gra jest taka, jak to nazwać, powtarzalna? Nie wiem, jak to tak.
No jest mocno...
Takie ma te swoje momenty, które się cyklicznie powtarzają.
No.
Dobra, zobaczymy.
I to już takie jest męczące na dłuższą metę, jak przechodzimy te domy wszystkie z danego poziomu.
Mhm.
Okej. Czyli to jest takie studio, takie, nie wiem, producenckie, rozumiem. Wygląda jak taka willa w Los Angeles.
No to jakieś te niby nagrania mają, bo mikrofon kradnie.
Aha.
Płyty są nawet z gwiazdy, więc spoko.
No tak, czyli to jest taki chata takiego producenta jakiegoś.
Mhm. A i telewizor im kradnie.
Co nam jeszcze
Dobra.
Oj, proszę, jednak to fani, no.
Mhm. Dobra. No to Malcolma mamy już odhaczonego. <laughs>
Okej, a patrz, jest jacuzzi, a jakaś muzyczka jest?
O! Zaraz się rozejrzę. No dobra, dobra. Okej. Cele. Jeszcze może cele zobaczmy.
Dobra. I robimy od razu imprezkę, póki mamy dobry humor.
Mhm.
Tak, tak. Okej, czy tutaj będzie trzeba pobić się z ludźmi na siłce?
<laughs> O matko.
Tak. Tutaj to trzeba będzie znowu pojechać z tym movie script, tym scenariuszem.
Mhm.
Trzeba będzie pojechać do znowu laboratorium i tam z takiej maszyny skorzystać.
Dobra.
Tutaj trzeba będzie pojechać do Klub Rób i zagrać w bilard, który, pamiętasz, chcieliśmy go sprzedać.
<laughs> A się nie dało.
A się nie dało, już wiadomo dlaczego. No a tutaj właśnie wydać tą kasę, czyli niedźwiedź, wiadomo, nie.
<laughs> Tak jest. No. A, to jest to.
No i tutaj właśnie to, co teraz będziemy robić, tak. No i tutaj praca, praca, praca.
O! <laughs> A to w tych ciuchach to na pewno.
No, właśnie.
Czyli tak, zobaczymy, co tu mamy względem imprezki, czyli jakieś rzeczy, co by się przydały, a co nie.
Tak, jakieś jest tutaj radyjko?
Właśnie radyjko. Pytałaś o radyjko i tak się rozglądam i radyjka nie widzę. Jak na studio, które jest producentem, radia nie ma. No nie ma. Chyba że na zewnątrz.
Okej, to trzeba coś kupić. A patrz, a jaki tutaj jest widok, to jest naprawdę jak w jakimś Los Angeles.
Uuu.
Popatrz.
A to się im udało, powiem ci.
Ej, to wygląda naprawdę nieźle.
Tak, zdecydowanie.
Naprawdę.
Mhm. Dobra.
Jak w takim, wiesz, Hollywood, nie?
Tak, to się gwiazdy wykupują te takie wille i patrzą na miasto z góry.
No, tak. Tak na tym wzgórzu, nie?
Tak.
Zawsze. Te takie domy.
Dokładnie. Super to wygląda. Ale radyjka nie mają.
Bardzo fajnie. No nie mają, dobra, to trzeba kupić.
I gdzie go dajemy?
A, czyli my dwa tysie mamy. Chcemy tam w tym ogródku?
Chyba najlepiej, bo dużo miejsca.
Dobra, może być to, o. Stać nas na wszystko.
<laughs> Stać, dokładnie, stać na wszystko. Tutaj dam pod drzwiami, pod tym o.
Dobrze.
Dobra, potem się będziemy przejmować i będzie spał, dobra?
Dobra. Okej.
Teraz tak, czy jest mikser?
I teraz jeszcze musimy kupić coś. Ile to 650 kosztowało, tak?
Dobra, jest mikser, dobra. Nie wiem, czy jakiś alarm przeciwłamaniowy.
A jakiś kibel jest?
Aha, kible.
A, o, alarm. O, alarm, tak. Alarm, tak.
Jest jeden kibel, ale możemy dać drugi tutaj w pustym pokoju.
Tu jest kibel.
O, dwa są.
Prysznic można jeszcze.
Prysznic jest. O, super.
Dobra.
Za szybko ci ruszam może kamerą, ale tu jest.
A, okej, dobra.
Dwa kible, powinno im wystarczyć.
Ale przeciwwłamaniowy.
To ten alarm, bo tu oni mają, widzę, tak, wiesz, odstawione, więc ja bym się bała jednak.
Mhm.
I tutaj z drugiej strony, nie? Czekaj, gdzie tu są jeszcze wejścia? Bo on i tak jak wejdzie do pomieszczenia z alarmem, to tam zatrąbi, ale dobra, na wszelki wypadek, nie?
Tu. Jest ok. Jest tu i tu, dobra.
Dobra. Jeszcze tam są drzwi w kuchni.
No to mogę postawić. I niedźwiadek.
Dobra. I niedźwiadek, tak.
Tylko teraz pytanie, niedźwiadka dajemy do środka, czy niedźwiadka dajemy na zewnątrz tam, przy tym basenie?
Przy basenie? Możemy przy tym basenie. Wiesz, żeby było tak ekscentrycznie, tak.
<laughs> Zawsze spadnie ten pokój tam, bo kwiatek zwiędnie czy coś.
No, właśnie. Tam przy tej ławce? Czy tak, o, na środku? O, tu, no.
O, jest super dla mnie. Patrzę sobie na miasto.
Dobra. Tak, <laughs> tak sobie spokojnie patrzę na Los Angeles.
<laughs> Dobra, czyli co? Robimy żarło tymi dwoma typami?
A jakie oni mają, słuchaj, te... A, ten ma 3, dobra, ona też.
3 i 3.
To ona niech robi, jest babą w końcu. <laughs> Wiem, że jestem tutaj taka szowinistyczna, ale mnie ta fani tak wnerwia całą tą grę, że po prostu niech jej się jak najgorzej wiedzie w naszej rozgrywce.
Dokładnie, zawsze ją możemy zamurować.
Tyle ode mnie.
<laughs>
Wszystkie inne kobiety niech odpoczywają, ale ona ma kurde gotować, bo jest zwykłą wyrachowaną babą.
Absolutnie zgadzam się z tym.
<laughs> Tak.
A ty włącz muzykę.
Idzie gotować, bo jest wredną babą, o i tyle.
Tak, zasłużyła na to, co nam po tym wszystkim, co nam zrobiła.
Tak.
Wiesz co, nawet może 2 razy ugotować.
Ciągle nam sceny robi, tak. Ciągle nam tylko robi sceny i kurde kręci nosem, głupia baba.
Ten zrobi imprezkę, ten załączy te radyjko i Malcolma będziemy.
Uff, Boże, denerwuję się. <laughs>
Zastanawiam się, czy im nie wrypać więcej drzwi.
A co tutaj jakiś ten, on wygląda jak ten muzyk Carlos z randki. Nie wiem dlaczego ma taką koszulę białą.
<laughs> Ale on ma przynajmniej jakieś czerwone, rude włosy, więc
Michał Wiśniewski. Boże, jak on mnie wnerwia teraz w tym twoja twarz brzmi znajomo, po prostu nie mogę go znieść.
on jest naprawdę, on się tam robi takim luzakiem, takim cwaniaczkiem.
A Jezus jeszcze klikał ostatnio Ostatnio klikał jeszcze im te, on musi kliknąć, w ogóle masakra.
Żyk, żyk, żyk. Aha, tak, tak, biegał do tego, do stanowiska losującego.
No, tego kołowrotka, czy jak to się tam nazywa, no.
Mhm. Z tym ustawionym guzikiem, bo nie ukrywajmy, że oni mają wszystko ustawione pod siebie.
Tak, oczywiście, bo zawsze trafi o dziwnym trafem na kogoś, kto na przykład ma, nie wiem, podobną barwę głosu, albo tak jest podobny jakoś tak wyglądowo do kogoś, nie?
Tak, że nagle ta charakteryzacja się okazuje w miarę udana, nie?
Tak.
Nie, nie daję drzwi, bo nie wiem, co tam wisi. Dobra.
Dobra, nie niszczmy tego miejsca.
<laughs>
Ta chata naprawdę... A weź ściany pokaż, bo... Aha, okej. A na zewnątrz jakie są ściany? Aha, taka cegiełka, czy tam takie brązowe. Dobra. Celebrity party. No, no, no.
A właśnie, czy on przyjdzie? Nie przyszedł.
Ma przyjść chyba, powinien przyjść, czekaj.
Aha, czyli ma przyjść tak jako nadprogramowy zaprogramowany, tak?
Niby tak, ale kurde, ja go nie widzę. A zaprosić go? Weź kliknij na ten, na telefon.
Na telefonie.
Bo może wiesz, czasem przyjść, po prostu tak przyjść. A widzisz, nie przyjdzie.
Dobra, czyli zaprosimy go, wyślemy mu osobne zaproszenie.
No, on jest taki wyjątkowy, że wiesz.
<laughs>
Rzeczywiście może być tak, że wiesz, komuś on przyjdzie z automatu, a na mnie nie.
Mhm. Myśl, myśl.
Okej, widzisz.
Dzwonimy po Malcolma.
No i co tam? Malcolm. Dobra, zaraz przyjdzie. Czyli tak, Malcolm będzie musiał się rzucić na żarcie, coś tam sobie... A muzyczkę jakąś może włączymy, nie?
Wiesz co, czekaj, muszę zatrzymać, bo mnie wołają. Jeszcze się gra przycięła w ogóle, nie?
Bo że w takim momencie musiałeś pójść, nie?
No, dobra.
A, muzyczkę, żeby on włączył, o.
Ja jest włączona. Mhm. Ten odpa... Albo nie? Patrz, nie załączył tego dzban. Ten drugi, co ja miałam.
No widzisz.
Co za...
Że oni to są głąby, nie?
Tak, zapomniałem. Przecież rozumku to nie mają. A, dlatego nie załączył, bo ja źle odwróciłem to, dobra.
Okej.
Ja nie mogę.
<laughs> A my na nich jedziemy, a to szpadel.
To dobra, zwracam wirtualnym ludzikom honor. Dobra, gotowe.
W tej grze w sumie ciężko w niektórych przedmiotach odróżnić przód od tyłu.
O, Malcolm przylazł.
Dobra, jest jakieś żarcie na talerzu jeszcze?
Jest.
O! No Malcolm, atakuj, żarełko. Potańczymy sobie z nim. Albo w jacuzzi posiedzimy.
I go poprosimy o ten. Dobra, ale po co dzwonisz, jak i tak byłeś, że Aha, okej.
Dobra, to go specjalnie powitajmy, że lepiej poczujemy.
No o, teraz wlazł.
A.
Ja nie mogę, jakie to jest głupia ta gra.
Jeszcze przez drzwi przeniknął.
No też w ogóle, nie?
A oczywiście tak, atakuje talerz. My już na pamięć znamy ich te.
Zachowanie autonomiczne, tak.
No.
Dobra. Zjedz to i może żeby jeszcze poszedł siku, jak zje. Oczywiście go musiałam...
Boże, ale niech on usiądzie sobie gdzieś, nie?
Czy ty to widzisz?
O, babo. O, matko. Dobra, usiadł. To, czyli tamte krzesła, co one nie działają? A nie, tam talerz leżał.
Aha, ojej, jaki problem wielki, ja nie mogę.
No i od razu miał, wiesz, ikonkę, że ściana mu blokuje, nie, bo talerz był, Boże.
<laughs> Dobra, żryjcie to.
No, żryj, żryj, Malcolm. Ile my z Malcolmem teraz mamy kontaktów? Aha.
94.
94. Dobra, czy z nim jakoś potańczyć?
Wiesz co, może jak zrobi siku, to zapytamy go.
O Jezus, Malcolm, co ty?
Odłóż to. Wiesz co, ja mu zrobię tak. O. Cokolwiek. On odłoży teraz.
Będziemy jeszcze takiemu bogaczowi dawać prezenty, ale okej.
Nie, nie, nie. O to mi chodziło. Żeby się odblokował z tym talerzem.
A, okej.
I teraz co zrobi?
Dobra, i teraz niech on gdziekolwiek idzie.
Że idzie do srocza. Nie, stoi.
Nie, stoi. Dobra, to weźmy teraz z nim jakąś interakcję wykonajmy, nie wiem. Nie, to na pewno nie wejdzie.
Moonwalk, o.
Pogadać o moonwalk.
Bo to fajnie wchodzi wszystkim, więc powinno być spoko.
Oby jemu teraz też weszło.
Jeszcze <laughs> to obaj ubrani tak na biało. <laughs> Pasują do siebie.
No, pasują do siebie.
Ojej, dobra. To co, pytamy?
To co, pytamy o rolę?
Mhm.
Tak. Dobra, zobaczmy.
Wielkie pytanie. <laughs>
No bez kitu.
O, poddaję sobie grabę, dobra, ja.
Okej. Bałam się tego, ale jest. Co? For you, my love? <laughs> O, masakra!
Dobra, a do jakiego filmu nas zaprosił?
Dobra.
Uuu.
Nie wiem, ale dużo kasy daje.
Dobra. Czyli co, mamy zaklepane.
Spójrzmy teraz jeszcze na ten <laughs> super cel. Gdzie to jest? Jest.
Tu. O, jest, dobra. To nie wiem, robimy jeszcze jakieś cięcie, gdzieś jedziemy, czy...
Dobra. Wiesz co? Nie, już 16 minut ma ten film, więc jeszcze pracę zmienimy, bo chyba już jest gazeta, co?
Nie. O, dobra.
To tam było Fashion Victim na pewno.
Dobra, w sumie to dobra ta myśl. Nie, nie ma gazety.
No jak to? Czy my po 9:00 pewnie przyjechaliśmy?
Ale policja idzie. O, to przynajmniej pokażę na nagraniu.
Dobra. Niech nam tutaj zrobi burę. O, proszę, to jakiś plakat filmowy jest.
<laughs> A to taki amerykański film romantyczny.
No.
Chyba przywitamy to. Je, jaką ona ma minę na tej miniaturze.
Jaki ona ma ryj. Tak, właśnie chciałam, że jakiś zacięty, nie? Taki, co wy robicie?
<laughs> No.
Łamiecie prawo.
<laughs> Bogacze się bawią i łamią prawo, nie? I niebogacze spać nie mogą po innej imprezie.
No.
Taką sytuację.
Okej.
Mamy pierwsze ostrzeżenie, moi drodzy. A tu impreza trwa w najlepsze. Dobrze, że teraz zapytaliśmy.
W kiblu, nie? No jak zwykle.
Tak, ale dobrze, że zapytaliśmy Malcolma teraz.
<laughs> Bo teraz Malcolm już wkurzony, nie?
Mhm.
Nie ma gdzie się wysikać. O Jezu, tu jakiś typ biegnie, nie?
<laughs>
Wysikać się tu już, kurde, kolejka ludzi.
Czekaj, patrz, to się już odbiła od ściany.
<laughs>
A drugi kibel wolny.
Ta zakumała, że jest... A. To wzruszyła ramionami.
<laughs> A śmieszy mnie, bo drugi kibel wolny, nie?
No.
O, ta zakumała. O, dobra. Czyli co, będziemy...
Tak tyle, że ona teraz będzie sikać i jej teraz wlezą wszyscy. A jednak nie.
<laughs>
A Zenon, widzę, wziął się za gitarę.
No, dobra.
No wiesz, on ma max wszystkie skille, to i ładnie granie.
<laughs> Dobra. Jak widzicie, tu jest gra o tron dosłownie.
<laughs> Bez kitu.
<laughs> W zasadzie o dwa trony teraz, bo jeden drugiemu przerwał.
<laughs>
To co, będziemy kończyć, nie?
Tak.
Dobra. Tym optymistycznym akcentem Malcolm nam wyznał miłość.
Tak, wykonaliśmy ten trudny cel, tak.
<laughs> Pa, pa.